Twoja córeczka chce zostać modelką? Twój synek marzy o karierze policjanta? To już nie potrwa długo. Wydawnictwo Dwie Siostry oraz Aleksandra i Daniel Mizielińscy, twórcy obsypanej nagrodami książki Domek, wydanej w językach angielskim, arabskim, niderlandzkim, niemieckim i włoskim, przedstawiają Co z Ciebie wyrośnie? Wystrzałowy leksykon najciekawszych, najdziwniejszych i najzabawniejszych zajęć i zawodów świata. Nowatorska książka dla dzieci, w której zabawa łączy się z edukacją. Gdzie można spotkać nurka golfowego? Dlaczego hodowcy dżdżownic są potrzebni? Jak nazywa się lekarz drzew? Do czego trzeba mieć nosa, żeby zostać nosem? Tajniki najniezwyklejszych zajęć świata na wyciągnięcie ręki. Aleksandra i Daniel Mizielińscy. Co z ciebie wyrośnie? Są na ziemi zajęcia, o których nie śniło się filozofom. Wydawnictwo Dwie Siostry poleca dla dzieci od 6 roku życia. Książce towarzyszy zawodowa strona internetowa, na której znajdziecie gry, zabawy i mnóstwo innych atrakcji.